Szanowny Panie Marszałku, bardzo serdecznie Panu dziękuję, że Pan przywitał tutaj mieszkańców województwa śląskiego, młodych ludzi. I szanowni Państwo, jest mi bardzo przykro, bo przyjechaliście Państwo tutaj do Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej obserwować, jak się stanowi prawo. Jak się stanowi prawo po to, żeby tego prawa potem przestrzegać. Ale jesteście Państwo w dniu dwudziestego szóstego czerwca w polskim Sejmie, w dniu, w którym pisze się wielkimi literami rozdział bezprawie trzeciej Rzeczypospolitej Polskiej. Na Komisji Regulaminowej i Spraw Poselskich oskarżany jest w tej chwili wiceminister sprawiedliwości Michał Woś za to, że wydał decyzję o zakupie oprogramowania Pegasus, dzięki któremu łapano pedofilów, zboczeńców, mafiozów, szpiegów. I wiecie co państwo? Prokuratorzy nie mają żadnych argumentów na ten wniosek. Jeden prokurator czyta, drugi nie potrafi powiedzieć ani słowa, trzeci nie zna wniosku. To jest dzień kompromitacji, ale przywrócimy, szanowni państwo, praworządność i przepraszam za ten